Cześć, witam Was serdecznie z pola kukurydzy. 16 czerwca. I tak dzisiaj mały luk na kukurydzę. Dawno nie byłem, ale to dobrze, bo nie było co się denerwować. Odpuściłem sobie jeżdżenie na kukurydzę, no bo kukurydza stała. Troszeczkę tutaj po Czajkowskim jest to też i moja zasługa, bo ją przyhamowałem. Przyhamowałem ją herbicydem. W chwili obecnej no kukurydza w końcu strzeliła do góry. Znaczy strzeliła, nie strzeliła. Poszła trochę do góry. No co, no zimno było, jak wiecie na pewno, cały maj był zimny. Kukurydze stały w miejscu, praktycznie chwasty za to nie. Tutaj był stosowany majster w połowicznej dawce i tak jak te pierwsze chwasty, które były, to wszystkie zahamował, fajnie było czysto. Tak teraz na nowo w maju popadało, więc na nowo chwasty powychodziły. Dodatkowo w czerwcu u nas spadło 9 litrów, czyli no zdecydowanie mniej niż w innych częściach kraju. Przez cały czerwiec tyle spadło do dzisiaj. Summa summarum uważam, że jeszcze wilgoci na spokojnie powinno tutaj kukurydzy starczyć jeszcze na jakiś czas. Nie wiem jak tu stanąć, może tak stanę w drugą stronę. O, tak wyglądają rządki kukurydzy. No trzeba będzie tutaj zastosować za chwilę drugi zabieg. Pojawiła się mszyca, taka czarna siedzi. Aha, teraz oczywiście nie znajdę. Tutaj w dole siedzi sobie, tu w liściu siedzi mszyca. No i do herbicydu trzeba będzie dołożyć insektycyd. Kukurydza w fazie 5, 6 liścia, więc to jest ten czas na poprawkę. Albo pojadę dzisiaj w nocy, albo jutro. Tak uczciwie mówiąc, dzisiaj w nocy mi się nie chce. Wczoraj trochę nockę zerwałem. Dzisiaj mi się już nie chce, zobaczę. No ale zobaczę, może i pojadę dzisiaj w nocy. W chwili obecnej no ta kukurydza po strip tillu jest najbardziej zachwaszczona. I tyle. Chociaż zrobiła się równiejsza. Jest, powiem szczerze, że tak wcześniej chodziłem, to wyglądała najgorzej, ale no są takie miejsca, zobaczcie ewidentnie tu, gdzie jest mniejsza, prawda? Ale mimo wszystko jest taka, powiedzmy, w miarę taka wyrównana, to pole jest wyrównane. Tyle tylko, że najbardziej zachwaszczona, ale chyba z tymi chwastami nie powinno być problemu. Pójdzie kolejna dawka majstra, więc powinno być ok. Również nie za ciekawie. Uważam, że to nie wygląda ciekawie. Mamy połowę czerwca, a zobaczcie, jaka jest kukurydza. Dla mnie mało pocieszające jest to, że sąsiednie kukurydze, czy też te w mojej okolicy zasianej, wyglądają niemal identycznie, jak nie powiedzieć tak samo dosłownie. Po prostu w naszym regionie ta wiosna kukurydzy absolutnie nie służyła. I teraz mamy tutaj kukurydzę bezorkową.
W moim mniemaniu tutaj kukurydza bezorkowa wygląda najlepiej i jest, zobaczcie, bardzo czysta. Bardzo czysta, mamy tylko praktycznie samosiewy, to jest samosiew pszenżyta. Bardzo pojedyncze, jakieś tam dwuliścienne, ale no praktycznie nic. Zobaczcie, tu było zastosowane 0,2 Adengo. Ewidentnie, zobaczcie, o, widać, gdzie gdzieś został omijak zrobiony. Oj, co ja zrobiłem z ekranem? O, zobaczcie. To jest ewidentnie omijak. No i zobaczcie, no bardzo, bardzo czysta kukurydza. Pokażę Wam zaraz, jakie jeszcze tutaj problemy mamy z tą kukurydzą. A przede wszystkim widać też różnicę w odmianach między flintem a dentem. I dodatkowo mamy takie miejsca. I to tych miejsc jest sporo. I co tutaj się stało? Ano stało się to, że ptaki chodziły. Ptaki chodziły i nam tą kukurydzę po prostu wyciągały. Niestety jest tych miejsc sporo. O, też mamy pióra winowajców. Sporo jest takich miejsc, sporo jest takich miejsc i tu wchodzimy, zobaczcie. Ja wiem, takie będą, na pewno będą głosy, że znowu ten pokazuje wyższość bez orki nad orką. No zobaczcie, no to już chyba kojarzycie, tak? Przecież tu było orane. Tu było orane, no i jest tych chwastów więcej. Tak w moim takim rozumowaniu po prostu orką wyciągnąłem chwasty z głębszych warstw gleby, tam gdzie one leżały, gdzie bez orką ich nie ruszałem. I zostało to wyciągnięte i jest i przytulia, i powój. Tam dalej też widzicie taką kupkę chwastów. Nie powiem, że tych chwastów jest bardzo dużo. Jest ich po prostu więcej, ale chyba na tyle dużo i ta kukurydza jest jeszcze na tyle mała, że no trzeba będzie zrobić tu poprawkę i poprawkę trzeba będzie zrobić majstrem. A na tej bezorce będę się zastanawiał, bo to jest kolejny stres znowu dla tych roślin, gdzie one już powinny być naprawdę wysokie. O, zobaczcie, tu znowu mamy dziurę. Jest tych dziur dużo po ptakach. Ich jest naprawdę dużo. I właśnie w chwili, w momencie, gdzie kukurydza powinna być bardzo duża, wysoka, no jest mała po prostu, prawda? I tyle. Moim zdaniem ona wygląda bardzo średnio. Tu jeszcze wygląda po japońsku jako tako. A tam mamy przytulię, tu mamy przytulię. I tu cały czas idziemy po orce. Cały czas aż tam do tamtego, wyłączę sobie podgląd. Tamtego miejsca, do tego rożka była orka robiona, wykonywana. Zaraz przejdziemy sobie. O, tutaj mamy ślad po ciągniku, widać. Też kukurydza mniejsza. No jest tu, mam sporo odmian i ewidentnie widać różnicę między tymi flintami a dentami. Nie wiem, jak to kamera będzie odzwierciedlać. No na telefonie w miarę to widać, te różnice. Ale no ogólnie Nie ma szału jakiegoś tam, tak? Wydaje mi się, że w tej chwili kukurydza powinna być większa. A, tu mamy, bo czekajcie, jak to jest? Denta czy flinta? No mamy tą odmianę, którą można siać wcześniej, no. Jest zdecydowanie większa, prawda? Zobaczcie, a może tak będzie. O, tak jest chyba lepiej, zobaczcie. No to jest ładna kukurydza, prawda? Tu można powiedzieć, że jest ładna kukurydza. Ale jeszcze moment. Za chwilę przejdziemy w tą odmianę, co się sieje. Boże, to jest chyba flint. Dobra, nie będę ten, żeby nie kręcić. Za chwilę sobie wejdziemy w kolejną odmianę. O, chyba już tutaj odtąd będzie. Po prawej wyższa, po lewej niższa, prawda? I co? I tu już jest bieda. Co prawda tu też było wałowane i tu też może będzie nasz błąd. I też są braki w obsadzie. No tak bardzo przeciętnie to wygląda. Być może ja się na tyle nie znam, że nie wiem, może kukurydza tak powinna wyglądać. Ja wiem, że tutaj ważniejszy jest plon ziarna, aniżeli to, jak w chwili obecnej kukurydza wygląda. No ale mówię, biorąc pod uwagę fakt, że mamy połowę czerwca, a kukurydza co? W lipcu wiechę wyrzuca, tak? Nie wiem, no. Nie wiem, no może powiecie, o zobaczcie, tu mamy ewidentnie ślady po ptaszysku, dwie dziurki. No, wyrywają bydlaki, zżerają i co? I co zrobi? Co zrobimy? Nic nie zrobimy. Można siedzieć i pilnować. Tu też pół rządka nie ma. O. I takich rządków jest sporo. Na całym polu tego jest naprawdę dużo. Tu zobaczcie, jaki pustostan. No i co ja mam mówić, że to fajnie wygląda? No nie wygląda to fajnie. No ale wiem, że niektórzy mieli gorzej, więc tutaj nie ma co narzekać. Po prostu wiecie, to jest tak, jak człowiek kupuje porządną odmianę, ogarnia porządny sprzęt, żeby zasiać. Potem przez miesiąc, przez tak naprawdę półtorej miesiąca, bo 30 bodajże kwietnia kukurydza była tutaj siana, przez półtorej miesiąca na tym polu jest dziadostwo, no. No bo jest, ja uważam, że to... No nie mam doświadczenia w kukurydzy, ale wydaje mi się, że to nie powinno tak wyglądać. No i każdy chciałby, żeby te uprawy wyglądały jak najlepiej, no. Zwłaszcza gdy naprawdę, no, wydawało mi się w tym roku, że udało się dograć fajny sprzęt, fajne rośliny, fajną technologię. I popadało, w maju popadało, no to kurczę, no to każdy myślał, wow, będzie petarda, nie? Uprawialiśmy, było wilgotno, sialiśmy, w tej ziemi była wilgoć, potem deszcz popadał, była wilgoć, no ale co? Pogoda później była jaka była, no i jest tak bardzo przeciętnie. Mam nadzieję, że ona się jeszcze wyrobi i tu się zastanawiam, czy zobaczcie, czy to odchwaszczać. No jest to pszenżyto, zobaczcie. Trochę tego pszenżyta powychodziło, no to ewidentnie jest jakby Domena bezorki, że te samosiewy roślin wcześniej uprawianych przed plonów powychodzą. I zobaczcie tutaj, tu nie było wałowane. I zobaczcie, jak nam ptaki to tutaj splądrowały. Tam z tamtej strony dziki na górce, ale niedużo, dziki niedużo, ale ptaki, no tragedia. Zobaczcie tutaj. Tu mam kilka tych przejazdów, tu jest, no jest. No i tu mamy też zasianą tą kukurydzę dent chyba, tak? To jest dent, która lubi cieplejszą ziemię, więcej ciepła. No. I mam taki, to już pewnie jakby całe wziął do kupy, to będzie z pół hektara. No, jest to jest. No tak, o, tak to wygląda. W moim mniemaniu jest bardzo przeciętnie. Niestety. O, słonecznik wyrósł, wychodzi. I tak właśnie mam zagwozdkę. Słuchajcie, męczyć tą kukurydzę jeszcze? Czy zostawić tutaj na tej bezorce, gdzie nie ma dwuliściennych, zostawić te samosiewy pszenżyta i już nie ruszać? Czy mimo wszystko poprawić? Ale jak poprawić, to już bym musiał teraz poprawiać, prawda? Co prawda w majstrze mamy tam jedną doglebówkę, ale czy ona ewentualne dwuliścienne zwalczy, czy warto tu też coś troszeczkę powychodziło? Przytulia gdzieś, tak? W tym miejscu. Tu jest takie jedno gniazdo, a tak jest w miarę czysto. Doradźcie tutaj coś. Robić zabieg na dwuliścienne tutaj, jeżeli jest samo pszenżyto, o, czy ona ta kukurydza już teraz na tyle wystartuje, że w razie czego zakryje międzyrzędzia, jeżeli coś wyjdzie. Czy mimo wszystko zrobić poprawkę na całym polu? No bo to, że trzeba po strip tillu zrobić poprawkę i tam po orce, to jest tam bez dwóch zdań. Ale czy tutaj? Czy tutaj robić? No ona już tutaj jest, to już jest ostatni dzwonek, prawda? A, no i zobaczcie, kolejna rzecz. Ta kukurydza siana tydzień później, można by powiedzieć, że nawet przegoniła tą kukurydzę striptillową, nie? Tak to jest to sprawdziło się to, co niektórzy mówili, że jeszcze ta kukurydza później zasiana, przez to, że warunki pogodowe są jakie są, jeszcze będzie na równi ze striptillem. No i tak jest. Albo nawet chyba i przegoniła. No i dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.